Witam, to jest master, a dziś dalej będziemy kontynuować naszą przygodę po opuszczonym mieście górniczym Ravenholm. O nie, już widzę szybkich zombie. No i bardzo dobrze znam to miejsce. Aż zbyt dobrze. Dlaczego to zaraz zobaczycie po prostu. Tego póki co nie ma co włączać, ale słyszałem toksycznego headcraba i już go widzę nawet. Dobra. Nie będzie on raczej stanowił większych problemów, ale pierwszy tutaj przejdę. Na górę. Włączyć. Gdzieś tu był jakiś włącznik, tylko gdzie? Idź tam. O właśnie, to włączyć trzeba. Tak, samo się zatrzymało, dobra. Teraz możemy ruszyć dalej. O! Jak widzicie, masy zombie. I to nie tych najmilszych. To można włączyć, ale to nam nic nie da. Chociaż może? No właśnie, bo się zaraz rozleci. Tutaj można się nieźle pogubić, ale trzeba właśnie iść tak jak ja teraz. Na początku się nieźle z tym głowiłem. Dopiero później zauważyłem tutaj przejście. Po tych kartonach jakby. Można chodzić wokół tego, wszystko robić, tylko że nie to co trzeba. Giń. O, swoją drogą mam amunicję już do tego. Głupi headcrab. Nie! Uff, przynajmniej mi życie nie zabrało. Nie. Szybciej. Dobra, uleczony jeszcze. Chociaż niepotrzebnie, ale dobra. Nie przeszkadza. Tędy jakoś... Jesteśmy już na samej górze. Tutaj można sobie wziąć, się zaopatrzyć, ale ja już niestety jestem zaopatrzony. Znaczy niestety, no. Dobrze. To by się przydało stąd wziąć. Może to tylko przeszkadzać. A przy okazji zabiłem zombie. Tutaj zombie, o ile się nie mylę, idą w nieskończone fale. Tak więc nie ma zbytnio co liczyć na to, że ich się wybije po prostu doszczętnie. O, tymczasem możemy tędy sobie przejść. O, i tutaj jest ciężki moment, jak ktoś próbuje zrobić achievementa, by nie strzelać. Ponieważ jest tutaj ich naprawdę dużo. Po prostu trzeba chyba biec jak najszybciej i liczyć na pomoc naszego ojca. Jak to by to nie brzmiało dziwnie. Tego naszego księdza nieco powalonego. Mam ostrze, to je wykorzystam. Chociaż nie udało się. A czekaj, może... A, kij z tym. Chociaż... O, swoją drogą tu już można przejść normalnie, jakby ktoś jeszcze spadł. O, gdzie jest strzelba?
Ilu was tu? Alternatywny strzał ze strzelby to są dwa pociski na raz. Niezbyt często tego używam, chyba że na te mocne zombie. Wtedy to się przydaje. Na te zwyczajne wystarczy po jednym. Dla każdego. Dobrze, nam tu dali nieco wybuchowego, bo możemy sobie łatwo z tym poradzić. Gorzej, że ich tutaj jeszcze trochę idzie. Trochę. Gincie. <laughs> Złomuj sobie. Bez problemów. No, drasnął mnie tylko. A, i tu jeszcze miałem wybuchowe. Myślałem, że się skończyły. Ło, co tam było? Nie mam pojęcia zbytnio. Tędy iść, czy coś? Nie wiem. Może pierw... Chociaż... Zobaczę, co jest na dole. Już dobrze tego nie pamiętam. Gdzie my jesteśmy? Tędy raczej nie przejdziemy, a tędy? Nie, wróciliśmy się. Tak. Tych ekranów przed już nie będę wycinał, ponieważ to jest po prostu... No, króciutkie. Swoją drogą tutaj już byliśmy, jak pamiętacie, tylko że po prostu te drzwi były zamknięte. Gdyby można je było otworzyć, to można było sobie zaoszczędzić naprawdę dużą, dużą drogę. Długą. Dobra. Tych headcrabów pozabijamy. Jeszcze jeden. Swoją drogą śmiesznie one chodzą. <laughs> Podoba się to mi. O, to można otworzyć? Można. Wyjść? Również można. Jest po co? Nie wiem, zaraz się zobaczy. Szybki zombie. Schodzić tam nie mam zamiaru. A co ja tu muszę zrobić? Gdzieś tam wejść. Chyba tamtędy. Tak, będę musiał zdecydowanie zejść. No dobra. Spróbuję jakoś najmniej boleśnie. O, a dziwo, nic mi się nie stało. Wykorzystam. O, dwa strzały na was. Mu nawet nic nie robią. Nie ruszają go. Dopiero 4 trzeba. O, headcrab. Dobra, i z headcrabem. Nic mi nie zrobi takiego, jak ucieknę. Otwórz. O, amunicja. Może lepiej zamknę drzwi, żeby tu nic za mną nie właziło. Tak, dla bezpieczeństwa. O, jestem na dachu. Tak. Co tu? Aha. Teraz sobie... No cześć. Windę. No, szybciej. No dobra.
Yourself well.
O, tak, i teraz musimy przez jakiś czas stać w tym miejscu i się obraniać jako tako. <laughs> Najgorzej jest, jak się spadnie, bo trzeba po pierwsze się wracać, a po drugie to zabierze dużo życia. No najlepiej tego nie robić. Ale zazwyczaj jakoś mi się udawało. No gdzie jedzie ten wagonik? Ja tu potrzebuję go natychmiast. Dobra, wykorzystam ten pistolet, do którego już nie mam amunicji. To jeszcze ten. Ła! Jeszcze trafić. No. To jedzie czy nie? To tam stoi czy jedzie? Oj, cicho jedzie. Słychać głos. Odgłosy. Dobra. Kolejny. No, chodźcie, chodźcie. Chyba najlepiej ich na tych rynnach zabijać. Wtedy są praktycznie bezbronne. No i się nie ruszają zbytnio. Tylko w linii prostej. Może jak nas zajdą. Słyszę, że włazi. Tędy, bo jeszcze się rusza. Swoją drogą nie można tej rynny jakoś... Nie, chyba nie. Ta. No jedź tym. Jest.
Now, brother, step into the cart.
Jestem.
The handbrake, brother, release it and come down.
Off. No. I tak. Oto przeszliśmy kawałek tego miasta Ravenholm. Czeka nas jeszcze troszeczkę przygód tutaj, ale to już nie będzie jakoś specjalnie wiele. Stąd może już możemy zejść. Swoją drogą ładny składzik.
Greetings, brother. And so at last.
No cześć, wreszcie cię widzę.
You are to be commended for avoiding my traps.
A co to robi?
The work of a man who once had too much time on his hands and now finds time for nothing but the work of salvation.
Nie mam pojęcia.
I suspect you have little wish to remain in Ravenholm, so I will show you to the mine.
No dobra, może być.
As for me, a shepherd must tend to his flock, especially when they have grown unruly.
Czyli plan jeszcze zostać? No dobra.
Follow me, brother, and tread lightly, for this is hallowed ground.
No to chyba w miarę dobrze. Chociaż nie wiem. Dobra, ruszam za tobą. Dobra. No idź, idź. O, słyszę odgłosy. No już widzę. Szybkiego. Tak, gdybym tylko nie marnował amunicji, to by było całkiem, całkiem. O! No tak, zapomniałem, że on też potrafi strzelać. Wreszcie nie trzeba go tak w 100% obraniać. On też potrafi. No dobra, cofam to, co powiedziałem. On jest dupa, nie strzela.
No, szybciej.
Stay close to me, brother.
No, taki chyba mam zamiar. Idź, idź. Ja tu osłaniam tyły, tak. Ty tam na przodzie idź. Może jakoś to będzie. No nie, cmentarz. No to chyba jednoznaczne w miarę. Ale skoro dali nam siekiery. Cel w głowę. Nie muszę w głowę, uwierz. Ja wystarczy, że przetnę. Że headcraby z tego wychodzą. Co się tak śmiejesz? Strzelaj, a nie. Oj, daj to ostrze szybciej. No. Daj to. Dobra. Z headcrabami, ty się zajmujesz headcrabami, ja zombie. Może być. Nie słyszę sprzeciwu, więc chyba tak. Dobra. Daj mi to. Ups. Dobra, nie. Weź stąd, weź stąd. Idź. Wybuchaj, no. O ja. Nie mogłem nie skorzystać.
I think no worse of thee.
Aha. No dobra. Swoją drogą tu idzie się zablokować jakoś.
My children, it is
<laughs> Jak ostatnio przechodziłem, to właśnie tutaj miałem jakiegoś błęda i tu się jakoś zablokowałem, coś takiego. Wolę nie próbować ponownie, ponieważ musiałem po prostu wczytać punkt kontrolny. Idź tam nie z tym. No. Przesuń się.
not me you want, but the light that shines through me.
Dobra. Mam jeszcze jedną wybuchową. I chyba będę musiał zaraz jej użyć. No chyba nie idą. Dobra. Póki co. A dobra. No pewnie, że byli. Ale mam jeszcze siekierę. Przenośną, mobilną. Dobra, jako tako. Chyba tam pozamiatane. Nie, jeszcze tam coś żyje. To teraz cegieł, ale czy pustaków. Będziemy do nich. O! Naprawdę dużo ich tu. A dzięki tym siekierom potrafi to być wręcz przyjemne. Że tak dużo ich możemy się rozkoszować. No. Ach, nie mogę chyba przyciągnąć. Tu jest wybuchowy. Aj, coś mi przycięło. Dobra. O nie. Na tego nawet jedna siekiera nie działa. Chyba dwa razy trzeba strzelić. Swoją drogą to można wybuchnąć? Chyba nie. Chociaż? Nie, raczej nie.
I will end your torment.
Co tu się otwiera? Bo coś słyszałem. Nie wiem. O nie, jeszcze ich więcej. Szybko siekiera.
Hold the gate!
Aha, dobra, dzięki. Ty tu zostajesz? Naprawdę? No dobra. I tak właśnie zakończyła się nasza podróż z tym księdzem dziwnym trochę.
Farewell, brother. I fear I deliver you to a darker place. May the light of lights illuminate your path.
No dobra.
But to your own salvation.
No dobra. Chyba będziemy musieli całkowicie sami wyruszyć w tą podróż. Co tutaj jakieś... Ło! Jak teraz tu zejść? A, jakieś belki wystają. Auć. To nie było mądre. Ale jakoś trzeba. O nie. Spójrzcie na dół. Cały rój headcrabów. No świetnie. Bardzo się cieszę. Lepiej tam chyba nie zeskakiwać. Tylko jako tako z góry to posprzątać. Jeśli się uda. Oj, chyba będzie ciężko. Ale odgłosy wydają... To jest nawet niezłe na nie. O, szybko, daj mi to. Nie wiem, czy to było mądre, ale zadziałało. Jeszcze jedno. Dobra, tam gdzieś rzucę. Coś na pewno zginie. No, nawet trzy cosie. Ups. Ta. Tylko naboje teraz. Oj. Teraz będzie ciężko. Bo się wszystkie na mnie zlecą, chociaż większość powybijałem. Auć. Dobra, może nie większość, ale po prostu parę powybijałem. Biegać. Szybko. Rzucę gdziekolwiek i tak coś zginie. Tutaj chyba nic nie ma. Dobra, ruszamy dalej. Tam podejrzewam, że będzie trzeba się udać. No i chyba to też muszę zrobić. O! Ups. Czy mi się zdaje, czy walnąłem prosto w belkę? No dobra, nieważne. Mamy tu apteczkę. O! Gdzie to? Nie, tutaj. W tym momencie można łatwo zginąć przez ten ogień. Wystarczy, że toksyczny na nas skoczy. I my tam wpadniemy. Jako że ogień zadaje obrażenia, co prawda niewielkie, ale jak na nas toksyczny ten headcrab napadnie, to będziemy mieli od razu 0 punktu, 1 punkt życia, więc łatwo można się tu wpieprzyć. Dobra, podejrzewam, że trzeba skoczyć.
O, no dobra. Płyniemy tak więc. Gdzie tutaj trzeba? O, lina. Dobra. No, wsuwaj się na tą. Dobra. Na górę. No. Swoją drogą nawet nie wiedziałem, że można po linach chodzić. Ciekawe. Myślałem, że to będzie jakieś niemożliwe czy coś. No szybciej. O! O! Nie, nie, nie taka lina. Nie taka lina. Fuh. Fajna lina, nie ma co. <laughs> Myślałem, że to po prostu lina, to jakieś barnakle. Dobra, trzeba dalej chyba. Jednak. I tym razem nie ciągać się żadnych lin. O, może być. Miejsce nie wygląda na jakieś szczególnie przyjemne. No ale cóż, poradzić. Dobra, co to robiło? Aha. No dobra. A już pamiętam to miejsce. Trzeba po prostu szybko biec i uważać w miarę na zombie. Po prostu można kucać przy tym wózku. On nam nic takiego nie zrobi. Światłość widzę. Szybciej. Ale myślę, że na tym ekranie czytania już skończymy. Tak więc, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, pa.